Witam Was wszystkich, tu Mateusz z Weld Pass. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na kolejny odcinek nauki spawania. Dziś pokażę Wam ciekawy trik. Zaczniemy troszkę inaczej. Był migomat, dziś pokażę Wam trochę tiga, a mianowicie jak wykorzystać drut spawalniczy od migomatu do spawania metodą TIG. Zapraszam Was wszystkich do obejrzenia tego filmu. Kiedy spawając migomatem kończy nam się szpula drutu, w przewodzie spawalniczym, czy to 3-metrowym, czy 5-metrowym, zawsze zostaje nam ten odpadowy odcinek drutu spawalniczego. Część go spawaczy po prostu wyrzuca. Ja częściowo niektóre kawałki zostawiam na przyszłość, tak jakby oczywiście nie trzymam tego całej skrzyni, bo to by było za dużo, ale czasami taki fragment gdzieś w zanadrzu przydaje się do spawania cienkich blach metodą TIG, czy po prostu po skręceniu, po przygotowaniu tego cienkiego drucika od migomatu do spawania grubszych elementów. I chciałbym tutaj zaznaczyć, żebyście się nie bali spawać drutem od migomatu TIGiem, ponieważ spoiwo od migomatu zawsze ma bogatszy skład niż druty spawalnicze do TIGa. Dlaczego? Dlatego, że migomatem często spawamy w osłonie gazów aktywnych, które sprawiają, że część tych składników chemicznych zostaje utleniona podczas procesu spawania. I w związku z czym moim zdaniem używanie tych drutów do spawania metodą TIG uszlachetnia i wzmacnia naszą spoinę. Dobra, ja już wcześniej sobie przygotowałem właśnie taki odpadowy fragment drutu spawalniczego i chcę go przygotować do spawania grubszej blachy.
Drut elektrodowy składamy na pół. Koniec bez ostrych zakończeń wkładamy w imadło, a dwa końce od strony cięcia szczypcami bocznymi we wkrętarkę. Pamiętajcie, ta kolejność jest bardzo ważna.
Zaginam nasz drut jakkolwiek po to, żeby po prostu wkrętarka mogła mi go zacisnąć, bo jest zbyt cienki.
Skręcamy nasz drut ostrożnie i delikatnie, tak żeby nie pękł lub się nie wysunął ze wkrętarki czy imadła. Ściskamy mocno. Spójrzcie, jak ładnie nam się skręcają te dwie grubości drutu 0,8 mm. Na początek starajcie się skręcać krótkie odcinki, po prostu dla bezpieczeństwa. Naprawdę super wyjście, jeżeli ktoś w większości spawa migomatem, a tigiem sporadycznie. Zawsze będziesz miał spoiwo pod ręką. Tak wygląda skręcony, pogrubiony drut od migomatu, gotowy do spawania tigiem. Możemy skręcać różne ilości i grubości drutu spawalniczego. Wszystko zależy od naszych potrzeb.
Może tego nie powiedziałem, ale to nie jest do końca bezpieczne to, co robimy. Trzeba uważać, ponieważ drut z migomatu jest, że tak powiem, sprężysty, potrafi nam odbić, noście okulary ochronne. Ważnym elementem jest, zanim zaczniemy skręcać, tak jak mówiłem, ostre krawędzie naszego drutu wkładamy we wkrętarkę, Zaokrąglenie naszego drutu, który zgięliśmy na pół, wkładamy w imadło. I uwaga! Najpierw wkładamy zagięcie w imadło, później wkładamy ostre krawędzie do wkrętarki. Dlatego, że gdybyśmy próbowali skręcić ten drut w powietrzu, on by nam latał jak śmigło helikoptera i mógłby nas po prostu uderzyć. Przed tym przestrzegam i uczulam, uważajcie na siebie. Spawanie i wszystkie inne prace, które są z tym związane, są naprawdę niebezpieczne i to, co tutaj pokazuję, nie chciałbym, żeby ktoś sobie zrobił krzywdę. Jeżeli się czegoś boicie, jeżeli coś wydaje Wam się niebezpieczne, nie róbcie tego sami, nie róbcie tego w domu, <laughs> że tak powiem. I tyle. Jeżeli chodzi o drut kwaśny, który teraz tutaj właśnie mam, nie do końca będzie idealnie prosty. Jeżeli chodzi o drut do stali, do spawania stali węglowych, no to on tutaj jest bardziej podatny na skręcanie, wyjdzie nam prościutki jak strzała. Odpinamy i spójrzcie. Tym sposobem mamy przygotowany nasze spoiwo z migomatu do spawania tigiem. Eleganckie, prościutkie, dwa druty 0,8 do siebie złączone, co teoretycznie powinno dać nam odpowiednik drutu 1,6. W moim odczuciu to jest tylko teoria i bardziej bym oscylował w granicach 1,2. Ten fragment drutu, który był we wkrętarce, najzwyczajniej w świecie, obcinamy. Dobra, i teraz pokażę Wam, jak ten drut spisuje się w praktyce.
Teraz pospawamy próbkę napoinę na cienkiej blasze. W dalszej części filmu spróbujemy wykonać przykład na grubszym elemencie. Spoiwo bardzo ładnie się rozlewa. Tutaj możecie zauważyć mojego pomocnika, bardzo przydatna rzecz. Przytrzymuje detal przy spawaniu.
Oto gotowa napoina. Nieskromnie mogę powiedzieć, że ładnie wyszło. Tutaj chciałbym Wam jeszcze zaznaczyć, że kiedy spawacie stal kwasoodporną, stal nierdzewną, pamiętajcie o tym, żebyście stosowali się do zasady używania o rozmiar mniejszego spoiwa niż przy spawaniu stali niestopowych. Teraz położymy napoinę na grubszej blasze. Zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj będę spawał techniką zakosami. Coś w stylu walking the cup, tylko z wolnej ręki. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was moim gadaniem, a raczej pokazałem coś nowego, coś fajnego, co możecie wykorzystać w swoim warsztacie. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć Wam, do następnego razu.